Cześć, przyjaciele. Dziś prezentujemy zaktualizowaną wersję popularnego crossovera Renault Captur drugiej generacji ECO-G 100 w wersji wyposażenia Evolution, rocznik modelowy 2025. Ten Captur wyposażony jest w silnik benzynowo-gazowy o pojemności 1,00 litra mocy 74 kW lub 101 koni mechanicznych. Pracuje na dwóch rodzajach paliwa, benzynie i LPG, co pozwala znacząco zaoszczędzić na tankowaniu. Silnik współpracuje z sześciobiegową manualną skrzynią biegów, zapewniającą dobrą dynamikę i kontrolę nad pojazdem. Rzeczywiste średnie zużycie paliwa na LPG to około 7 litrów na 100 km, a przy jeździe na benzynie nieco poniżej 6 litrów. Nadwozie zachowało charakterystyczny styl Renault, harmonijne linie, oświetlenie LED, plastikowe osłony i atrakcyjną sylwetkę. Wnętrze jest przestronne, z wygodnymi siedzeniami, cyfrowym zestawem wskaźników oraz systemem multimedialnym z obsługą Apple CarPlay i Android Auto. W wersji Evolution znajdziemy wszystko, co niezbędne do codziennej wygody: klimatyzację, asystenta ruszania pod górę, tempomat i nowoczesne systemy bezpieczeństwa. Renault Captur ECO-G to świetna opcja dla osób szukających kompaktowego, oszczędnego i praktycznego crossovera z możliwością taniego tankowania gazem. Dziękujemy za oglądanie. Szczególne podziękowania za polubienia, bardzo wspierają nasz kanał. Subskrybuj, jeśli kochasz auta, miłego dnia i do zobaczenia.